Osiem zbrodni drugiej wojny światowej na Polakach. Numer osiem. Zbrodnia w Wawrze, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. W nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego grudnia Niemcy, w odwecie za śmierć dwóch swoich żołnierzy, brutalnie aresztowali stu siedmiu mieszkańców Wawra i Anina. Bez sądu wszystkich rozstrzelano. Była to jedna z pierwszych masowych egzekucji cywilów podczas okupacji. Numer siedem. Obława augustowska. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Sowieckie N K W D, przy wsparciu Ludowego Wojska Polskiego, aresztowało około siedmiu tysięcy mieszkańców Augustowszczyzny. Co najmniej sześćset osób zostało zamordowanych, a ich los do dziś pozostaje nieznany. Numer sześć. Zbrodnia w Palmirach. Niemcy dokonali masowych egzekucji polskiej inteligencji w lesie Palmiry. Ofiary były przywożone z Warszawy, a miejsce zbrodni starannie maskowano. Liczba ofiar sięgnęła około dwóch tysięcy. Numer pięć. Zbrodnia katyńska, tysiąc dziewięćset czterdziesty. Na rozkaz Stalina N K W D zamordowało polskich oficerów, policjantów i przedstawicieli inteligencji. Egzekucje odbywały się w Katyniu, Miednoje i Charkowie. Liczba ofiar sięgnęła około dwudziestu dwóch tysięcy oraz wiele osób nie zostało znalezione do dziś. Numer cztery. Pacyfikacja Zamojszczyzny. W ramach planu germanizacji generalnego gubernatorstwa Niemcy brutalnie wysiedlali ludność Zamojszczyzny. Tysiące ludzi, w tym dzieci, zginęło w obozach koncentracyjnych lub podczas pacyfikacji liczba ofiar sięgnęła trzydziestu tysięcy ludzi. Numer trzy. Rzeź Woli tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Podczas Powstania Warszawskiego niemieckie oddziały S S dokonały masowej eksterminacji mieszkańców warszawskiej Woli. W ciągu kilku dni zamordowano od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy ludzi, w tym kobiety i dzieci. Rzeź Wołyńska. Ukraińska powstańcza armia U P A przeprowadziła masowe mordy na polskiej ludności cywilnej Wołynia i Galicji Wschodniej. Polacy byli zabijani w brutalny sposób. Często całe rodziny ginęły w płomieniach podpalanych domów. Liczbę ofiar szacuje się na od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy ludzi. Numer jeden. Holokaust Polaków i Żydów. Niemiecka okupacja Polski doprowadziła do eksterminacji około trzech milionów polskich Żydów oraz setek tysięcy Polaków. Zarówno w obozach zagłady, takich jak Auschwitz, Treblinka, Sobibór, Bełżec, jak i w innych miejscach masowych egzekucji. Była to jedna z największych zbrodni wojennych, w której zginęły zarówno osoby narodowości polskiej, jak i żydowskiej, stanowiąc największy brutalny akt eksterminacji na terytorium Polski podczas drugiej wojny światowej.